Siemanko, z tej strony DawideriX i witam was w kolejnym odcineczku na moim kanale dzisiaj. Z okazji 1000 subów, które wybiło wczoraj na kanale, zrobię specjal, który będzie, powiem wam moją historię na YouTubie, więc zapraszam do oglądania. A jeśli widzu jesteś nowy, to zostaw suba oraz łapeczkę będzie, i bądź na bieżąco, będzie wtedy bardzo miło, bo naprawdę warto być na bieżąco. No i co? Lecimy! Czerwiec 2017. Pewnego dnia tego miesiąca przyjechał do mnie kolega, który ma ksywę Ciecin. Graliśmy razem w Robloxa, po czym wpadliśmy na pomysł, żeby założyć kanał na YouTubie. Pierwszy film, jaki nagraliśmy, pochodził z gry Roblox. Od tego filmu wszystko się zaczęło. Mój kanał nie miał dobrych zasięgów i miał liczbę subów na poziomie kilku, ale nagrywałem i tak Robloxa, a po czasie Minecrafta. Wszystkie filmy nagrywałem na starym laptopie. Taka jakość była, aż do 26 czerwca 2017 roku. Wtedy nagrałem swój pierwszy odcinek z głosem. I miałem wtedy mutację, miałem 10 lat.
Ludziska, z tej strony DawideriX i witam was w kolejnym odcinku Minecraft Skyblock na moim kanale. Tak, niestety drugi raz nagrywam ten odcinek, tak, drugi raz. No, co począć? Ale dobra, przejdźmy do konkretu. Dzisiaj zamierzam zbudować farmę villagerów. Farmę villagerów.
Kilka dni później dostałem telefon, na którym zacząłem swoją karierę na YouTubie, Samsung S7 Edge. Na telefonie dało się grać we wszystko, co pozwoliło mi nagrywać mega wymagające w tamtym czasie gry. Następnie w 2018 roku zacząłem nagrywać Clash Royale, ale mojego głosu nie było słychać w ogóle przez za głośne dźwięki z gry oraz wtedy pokazałem twarz.
Z tej strony DawideriX i witam was w drugim odcinku z Clash Royale. I proszę bardzo, kamerka jest. No, nie wiem, czego taka słaba, ale proszę bardzo, to jestem ja. I tutaj jest mój kolega Piotrek, z którym są live'y co tydzień, ale ostatnio byłem chory i nie było żadnego odcinka.
Następnie postęp montażu i jakości był zerowy, aż do końcówki 2018 roku, w którym spróbowałem montować w KineMasterze. Zrobiłem nawet swoje pierwsze intro, ale niestety nie mam jak wam go pokazać. Nagrywałem Clash Royale aż do 12 grudnia 2018 roku. Wtedy Brawl Stars wyszedł globalnie i wtedy zaczęła się moja druga era mojego kanału. Montowałem filmy w KineMaster, nie Pro, więc filmy miały znak wodny.
Siemanko ludziska, z tej strony oczywiście DawideriX, witam was w kolejnym odcinku. Dzisiaj sobie zagramy pierwszy odcinek z Brawl Stars, zagramy sobie. I ta seria będzie się nazywać Zagramy w Brawl Stars.
W marcu 2019 roku kupiłem sobie KineMaster Pro, co pozwoliło mi mega zwiększyć jakość filmów oraz usunęło to znak wodny. Na koniec marca 2019 roku nagrałem film, który był niepozorny aż do czerwca. Nosił on tytuł Jak grać robotem w Brawl Stars i dzięki niemu się wybiłem. Zdobywałem 1K w 3 dni, a film urósł zasięgami aż do 360 tysięcy wyświetleń. Następnie w lipcu mój kanał został usunięty. Ja byłem załamany, nie wiedziałem, co robić, iść dalej czy się poddać. Postanowiłem iść dalej. Zdobywałem marne w porównaniu do poprzednich wyświetlenia. Nie udało mi się zdobyć 100 subów przez pół roku. Z Brawlem skończyłem, co dało mi marne zasięgi i przyrosty. Lecz znowu spotkałem się z Ciecinem, postanowiłem wrócić do Brawla i streamować go, co pozwoliło mi odzyskać w miarę dobre zasięgi. Wbijałem 200, 300, 400. Zawsze przed przekroczeniem kolejnej setki były roady.
YouTube Szymek, witam P4S Przemo. Ja pobrałem Nulsa z neta i na odcinku jest. Murek. Jak tam suby. Witam bankowy pros. Łożesz się panie w dupę, szampana otwieramy. Zara. Szampana zara otwieramy. Dobra, nie wiem kogo wybijać nawet.
Na 400 sub dzięki live poznałem Prosiaka, z którym do dziś piszę i mam współpracę. Pozdro dla ciebie, jeśli to oglądasz. Następnie nadeszły wakacje, montaż szedł coraz wyżej oraz suby. Lecz w czerwcu zacząłem nagrywać Minecrafta, co zmniejszyło moje zasięgi, bo widzowie chcieli Brawl Stars. I nadszedł sierpień, w którym postanowiłem, że będę dużo streamował, aby do końca wakacji wbić wymarzone 1K sub. Streamowałem, lecz niestety nie udało się wbić 1K. Udało się wbić 950. Zrobiłem konkurs z Prosiakiem i patronem 20 PSC, który pomógł mi wbić 1K oraz dołączyłem do konkursu organizowanego przez Burdzina. I wreszcie nadszedł ten moment, 6 września 2020 roku, udało mi się wbić 1K sub. Bardzo się cieszyłem, gdy zobaczyłem 1K na kanale, no i na tym dobrnęliśmy do końca tej historii. Dziękuję wam za jesteście i gdyby nie wy, by mnie tu nie było. Nie zmieniajcie się chyba, że na lepsze. No i to by było na tyle. Dziękuję wam bardzo za 1000 subów. Dziękuję wam, że jesteście wszystkim starym widzom oraz nowym. Lecimy teraz w morze. Kolejny specjal będzie prawdopodobnie na kolejne 1K albo na 5K subów. Taki. Dziękuję wam bardzo za to. To było na tyle. Oczywiście był DawideriX. Pamiętajcie, zobaczycie moje poprzednie filmy oraz widzimy się na kolejnym odcineczku. To było na tyle. Elo!